Z okazji zbliżających się świąt w tym roku chciałbym wszystkim mieszkańcom życzyć przede wszystkim zdrowych świąt i covidowej odporności. Życzę, aby we wszystkich naszych domach zapanowała atmosfera pełna ciepła, radości, dobroci i otwartości na drugich. Niech ten niezwykły czas pozwoli nam na oderwanie się od codziennej gonitwy, aby znaleźć chwilę czasu na refleksję nad tym, co dla nas jest najważniejsze i pozwoli zaczerpnąć wiele sił i motywacji do przezwyciężania codziennych trudności. Życzę błogosławionych świąt Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności i spełnienia wszystkich planów i zamiarów w nowym roku 2022.